Oryginalne koszulki angielskich klubów wraz z oficjalnymi nadrukami znajdziecie w sklepie naszego partnera Pod Stadionem. Wszelkie szczegóły na stronie internetowej w w w kropka podstadionem kropka p l. Serdecznie polecamy.
Witamy Was w Hot or Not przed podwójną rundą numer trzydzieści trzy, a właściwie to pustą podwójną rundą numer trzydzieści trzy, bo siedem drużyn rozegra po dwa spotkania, a trzy będą miały blanki i będzie to Aston Villa, Wolves oraz Leeds i te drużyny na pewno będziemy dzisiaj pomijać, mimo tego, że Matty Cash nam się uśmiecha od kilku dobrych tygodni. A porozmawiamy dzisiaj w składzie Jakub Schulz,
Witam serdecznie.
Emilian Cichoń oraz ja, Łukasz Maciejewski.
Dzień dobry.
Na starcie chcemy Wam bardzo podziękować za odbiór również poprzedniego odcinka, nawet mimo tego, że lekko rozjechał nam się wtedy dźwięk z obrazem, za co jeszcze raz przepraszamy. Niemniej było ponad sto łapek w górę, także cieszymy się bardzo i liczymy na powtórkę również w tym odcinku. I nie przedłużając, zbliżamy się już do rundy numer trzydzieści trzy. Zanim to podsumowanie rundy numer trzydzieści dwa i jak nam poszło, bo z tego co wiem, to chyba gdyby nie Tottenham, to byłaby bieda, bida z nędzą, ale tak troszeczkę nam się to uratowało dzięki Kane'owi i Kulusevskiemu, no a straty narobił Son.
U mnie wręcz przeciwnie, bo tak naprawdę kolejkę uratowa, uratował mi ostatni dzień, bo Schmeichel i Maddison oddali przede wszystkim e, zawodnicy z meczu Liverpoolu i City, bo mam Cancelo, Arnolda, Salaha i De Bruyne, więc wszyscy zapunktowali. No ale to wszystko tak czy tak nie nadrobiło tego, co zrobił Samson. No a przed kolejką, mimo wielkiego dylematu, bardzo długiego zastanawiania się, postanowiłem zostawić Salaha i nie połasiłem się na Koreańczyka. No i cóż, ta decyzja e, kosztowała mnie w sumie dwadzieścia siedem punktów, jak sobie policzyłem, gdybym za Salaha kupił Sona i dał mu opaskę tak, jak bym to zrobił zamiast Kane'a. No ale tak czy tak są sześćdziesiąt dwa punkty i to tak naprawdę jest najmniejszy wymiar kary moim zdaniem, biorąc pod uwagę to, ile punktów zdobył Son.
U mnie kolejna czerwona strzałka, niestety od dwudziestej szóstej kolejki miałem tylko jedną zieloną, kiedy zagrałem potrójną opaskę. I tak to no, wygląda to ostatnio słabo, spadł już na pięć tysięcy overalla. Mam nadzieję, że po tej najbliższej kolejce razem z takim Ronaldo na kapitanie na przykład sobie odbije. Aż ten Ronaldo mnie prześladuje razem z Jamesem i Trentem, za którego go kupiłem, bo naprawdę przerażające, że na tym jednym ruchu już straciłem jakieś dwadzieścia punktów ponad. Łącznie z tym minus cztery przez te dwie kolejki, jak i Canacho i teraz Trent zapunktowali, a James i Ronaldo kopią się po czołach. No ale mam nadzieję, że będzie to wyglądało lepiej w tej podwójnej kolejce, bo naprawdę w tej miałem pięćdziesiąt dziewięć punktów, z czego no nie licząc Kulusevskiego, Rafini, Kane'a, no i Salaha z Rudigera, to każdy tylko jeden punkt dał. No i ten Doherty trochę mnie boli, bo no nie ukrywam, myślę, że będzie tak będzie opcją na dłużej. A tak to dochodzi mi kolejny transfer po choćby Saisie czy Rafini, którego będę chciał się pozbyć, a właśnie jeszcze ten Ronaldo będzie musiał odejść, to trochę e, tych ruchów transferowych będę miał na głowie w najbliższych tygodniach.
Emiliana prześladuje Cristiano Ronaldo, mnie prześladuje Bruno Fernandes, ale tylko od tej kolejki dopiero. Co ciekawe, kupiłem go za minus osiem, to był bardzo dziwny ruch tuż przed deadline'em. Kupiłem go teraz, żeby później wymienić go na De Bruyne, jednak teraz nie wiadomo jak to będzie, bo, bo po pierwsze Bruno będzie miał prawdopodobnie podwójną kolejkę również w rundzie numer trzydzieści cztery, a po drugie De Bruyne zszedł z urazem w meczu Ligi Mistrzów, także nie wiem jeszcze jaka jest diagnoza tej kontuzji, no mam nadzieję, że nie będzie ona zbyt poważna. Co do kolejki, pięćdziesiąt dziewięć punktów, tak jak powiedziałem, minus osiem, jeden punkt kochanego Weghorsta, dwanaście Kulusevskiego, trafiony kapitan, sporo punktów od Newcastle, bo było dwanaście oczek za dwa czyste konta, także no generalnie kolejka na nieprzyjemną czerwoną strzałkę, ale patrzymy dalej i myślę, że będzie dobrze. Ten Bruno na kapitanie w rundzie numer trzydzieści trzy wygląda świeżo i będzie dobrze. Ale Emilian, powiedziałeś, że wypadł Doherty i to jest straszna informacja, bo po pierwsze, nawet już pomijając F P L, to w końcu widzieliśmy go w takiej formie, jaką chcieliśmy widzieć, bo on nawiązał do tego sezonu z Wolves z sezonu osiemnaście dziewiętnaście, gdzie tam zdobył bodajże cztery gole i siedem asyst. Teraz znowu był bardzo widoczny z przodu. Conte znalazł na niego pomysł, no i niestety trafiła się kontuzja, która uniemożliwia mu grę do końca sezonu. No i to jest spory problem też dla menedżerów fantasy, bo w top trzysta k ponad pięćdziesiąt procent menedżerów miało go, a w top dziesięć k trzy czwarte menedżerów miało Irlandczyka. Także kogo wy zaproponujecie na jego miejsce? Po pierwsze, no wiadomo, jeśli ktoś ma kasę, to bierze defa Chelsea, bo powiedziałem, że oni będą mieli prawdopodobnie D G W trzydzieści cztery razem z United, lub defa City, czyli Cancelo. Z defów Chelsea ciekawy może być Alonso, który kosztuje pięć i pół. No ale dobra, no to jest wyższa półka i skupimy się pewnie na obrońcach poniżej pięć i pół, czyli tak jak mniej więcej to reprezentuje Doherty. Także kogo wy byście zaproponowali?
No tutaj Doherty'ego wyeliminował Matty Cash i ja długoterminowo gdzieś chciałbym Polaka zmieścić, no ale wiadomo, teraz ma pustą kolejkę i ja w sumie chyba wstrzymam się po prostu z transferem, Doherty'ego przetrzymam na ławce i zakupię sobie Polaka, ale jeśli patrzymy nie do końca sezonu, tylko na najbliższe kolejki, no to obrona Newcastle wygląda przez kalendarz zdecydowanie najlepiej i, i dla mnie Schär wygląda, jawi się jako najlepsza opcja, no bo mamy zarówno potencjał na czyste konta ze strony Newcastle, no a Szwajcar daje też duży potencjał w ofensywie, jest magnesem na bonusy, więc za tę cenę no to jest zdecydowanie najlepszy krótkoterminowo.
Schär na pewno ciekawa opcja, w tym roku dwa gole, asysta, cztery czyste konta, siedem bonusów. Generalnie jeśli chodzi o mecze u siebie, to z, za kadencji Ediego Howe'a w ostatnich sześciu meczach oni stracili tylko cztery bramki, a sam Schär w ostatnich siedmiu kolejkach oddał najwięcej strzałów ze wszystkich obrońców, także no chapeau bas dla Szwajcara i dla mnie on jest też świetną opcją, szczególnie przy tej podwójnej kolejce.
E, jeśli chodzi o Sroki, to jest też Matt Targett. E, jednak tutaj mimo wszystko stawiałbym wyżej Szwajcara, bo nawet mimo tego, że, że Anglik, lewy obrońca, no w teorii powinien dawać większą, większą szansę na punkty z przodu, no to ostatnio więcej prób oddawał Szwajcar, także no, jeśli chodzi o Newcastle, to dla mnie nie, nie ma w ogóle żadnego wyboru i Schär jest najlepszą opcją.
No, Schär ma tą przewagę, że ma oczywiście te rzuty wolne i potrafi uderzyć z dystansu, te, ta słynna fraza, ale na przykład jeżeli Schär by jeszcze zdrożał, a nie zdziwiłbym się, jeżeli do piątku, czy nie pamiętam, do, w sobotę jest bodajże deadline, to jeżeli zdrożeje jeszcze do soboty, a to jest potencjalnie opcja, żeby kupić tańszego Burna. Sam się nad tym trochę zastanawiam, ponieważ Maddison strasznie idzie w górę i boję się, że może mnie nie stać na ruch Schär plus Burn, Schär plus Maddison, więc tutaj będę może szukał oszczędności albo w Burnie, albo w, albo w Barnesie. Dlatego także powiedziałbym, żeby nie bać się tego Burna, bo on też ma nawet sensowne statystyki, on jest celem przy rzutach rożnych, więc w zasadzie z tym Schärem ma taką jedyną stratę, że po prostu Schär ma tą jedną bramkę z rzutu wolnego więcej. Gdybyś na przykład miał tylko jednego gola, to na pewno o Burnie mówilibyśmy trochę częściej niż tak, to takim pewniakiem się ten Schär wydaje.
Pewnie tak, a co byś powiedział, Emilian, na obrońcę Tottenhamu, bo mimo wszystko Tottenham w tym momencie prawdopodobnie, to znaczy prawdopodobnie, jeśli chodzi o liczby, jest najlepszą drużyną w całej Premier League. Porównywalnie to wszystko wygląda z Liverpoolem i mimo wszystko fajnie by było mieć defensora Tottenhamu, patrząc na ich kalendarz do końca sezonu i patrząc to, że mają D G W. Tylko że na prawej stronie mamy Roya, Emersona Royala, który no nie jest najlepszą opcją, jeśli chodzi o grę z przodu. Na lewej będzie prawdopodobnie rotacja, czyli Sessegnon i Reguilon i chyba ten Ben Davies za cztery cztery, który cały czas stwarza zagrożenie, będzie chyba najlepszą opcją, moim zdaniem taką najpewniejszą.
No ogólnie jeśli chodzi o inne opcje niż z Newcastle, to na tą kolejkę bym raczej nie polecał, bo zakładam, że no, obrońcy Newcastle mało osób ma, patrząc na posiadanie tych zawodników, to one, one nadal są różnicami, zwłaszcza im wyżej, więc tutaj podmianka Doherty'ego na obrońcę Newcastle to jest taki no-brainer. A dopiero potem bym się interesował innymi opcjami, chociażby z Tottenham. Po pierwsze byśmy zobaczyli, jak to wygląda z, Emer- z Emersonem na wahadle normalnie, bo ewentualnie mogą być jakieś udziwnienia typu bodajże Kulusevski już na samym początku swojej kariery w Spurs, nie pamiętam, czy to już Conte mówi, czy sam Kulusevski, że może zagrać na prawym wahadle i tego raczej bym nie życzył sobie i innym posiadaczom Kulusevskiego, żeby nagle zaczął grać niżej. Więc tutaj bym do obserwacji do tego Emersona. Oczywiście Davies jest pewną opcją, często idzie do przodu na obieg, szuka swoich sytuacji w polu karnym, więc to jest też lepsza, druga najlepsza opcja z defensywy, jeżeli Emerson, jeżeli Emerson by miał ten w miarę regularny skład. No i oczywiście wspominaliśmy tutaj, że jeżeli ktoś ma budżet, to może pójść w obrońcę Chelsea czy City, ale tutaj no też bym poczekał jeszcze tą jedną kolejkę, bo wiadomo, teraz Chelsea ma, teraz Chelsea jest po dogrywce i będzie do tego miała mecz w Pucharze Anglii, więc tutaj James <laughs> może znowu usiąść, chociaż w sumie z Arsenalem tutaj raczej jest większa szansa na to, że Chelsea wyjdzie w miarę na galowo, a to z Crystal Palace rotują.
I Cancelo, no właśnie tutaj koledzy się tutaj mogą ze mną nie zgodzić, bo ja już tutaj przed nagraniem powiedziałem, że dla mnie Cancelo śmierdzi restem w tym meczu z Brighton po tym jak zagra w ostatnich bodajże dwóch tygodniach, jeżeli zagra jeszcze kolejne dziewięćdziesiąt minut z Liverpoolem w Pucharze Anglii, to zagra w bodajże cztery mecze raz dziewięćdziesiąt minut, to to Brighton idealnie pasuje jako okazja na zrestowanie go, więc tutaj raczej bym powstrzymał się jeszcze z tą jedną kolejką, tak samo bym go raczej nie brał na free hicie i dopiero go kupił na ten Watford w trzydziestej czwartej kolejce i no teraz po prostu Doherty'ego wymienił na Schära albo Burna albo Targetta, w zależności kto co woli.
Pozwolę się nie zgodzić co do Cancelo, no Kuba pewnie też. No dobra, ale ciebie przepytałem o Tottenham. Tutaj no warto wspomnieć, że Reguilon, jeśli chodzi o obrońców poniżej pięć i pół miliona, to w ostatnich sześciu meczach ma najwyższe X G, najwyższe X A, najwięcej celnych strzałów i najwięcej strzałów z pola karnego, także e, generalnie jeśli chodzi o zagrożenie z przodu, to nikt nie może równać się z Hiszpanem, no tylko kwestia tego, czy jak tam, e, czy tej rotacji z Sessegnonem. E, dobra, to teraz pytanie do Kuby. Joel Matip, Kuba. No co, co tu dużo mówić, e, to jest opcja zupełnie niszowa, a chyba taka być nie powinna, bo jeśli chodzi o punkty w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, to on zdobył więcej punktów na przykład niż Trent. No a wiadomo, ta cena kusi pięć zero, także co z tym Matipem, czy on będzie grał, czy nie?
Będzie grał, tak myślę, chociaż w sumie dzisiaj, bo nagrywamy po meczach Ligi Mistrzów, Konate strzelił drugą z rzędu bramkę przeciwko Benfice w Lidze Mistrzów. Bramka bliźniacza po rzucie rożnym i gdyby Francuz zaczął grać, no to tutaj mielibyśmy potężny potencjał w ofensywie. Jednakże Matip on też, mimo tego, że jest stoperem, przez ten swój dribbling i to, że często znajduje się w polu karnym, czy to właśnie przy stałych fragmentach, przy swoim wzroście, czy to po zagraniach z klepki, potem jak wyprowadza tą piłkę, też właśnie oferuje duży potencjał na punkty. I myślę, że patrząc na to, że Konate e, lubi czasem zagrać nierozważnie i tak jak na przykład w pierwszym meczu z Benficą e, pozwolić na utratę bramki przez swój błąd, to jednak Matip jest zdecydowanie pewniejszą opcją i biorąc pod uwagę tą walkę o tytuł z City, no to e, Kameruńczyk powinien ten skład utrzymać, bo to nie ma miejsca już raczej na takie ryzyko i, i za tę cenę no to jest naprawdę świetna opcja i troszkę przemilczana w F P L-u, tak jak mówisz. No przecież yy, niedawno Matip miał taką serię tutaj z golami, z asystami i przy tym kalendarzu Liverpoolu ciężko w ogóle, patrząc na tą mnogość świetnych opcji w pomocy, yy, i ciężko nam zmieścić Robertsona i Trenta Alexandra-Arnolda, a jednak przez to, że obrona Liverpoolu jest ostatnio najlepszą, no to podwojenie kusi i wejście w Matipa to jest jedna, to jest tak naprawdę jedyna opcja, która nam umożliwia to zrobić bezboleśnie, więc Według mnie, jeśli macie budżet, no to to jest naprawdę fajna różnica i świetny pik.
Ja się zgadzam, ja prawdopodobnie wezmę Matipa do składu. W ostatnich sześciu meczach gol, asysta, cztery czyste konta, więc można powiedzieć, że jest zwrot na każde spotkanie, także za pięć zero nie oczekujemy zupełnie niczego więcej. Ja się rotacji nie boję. Od kolejki numer dwadzieścia dwa Matip dostał resta ty- tylko raz, czyli tyle samo co Trent czy Robo, licząc tylko takie resty nie li- bez kontuzji. Więc no, dla mnie Matip jest świetną opcją i na pewno top trzy, jeśli chodzi o to, o tą półkę cenową poniżej pięć i pół. No dobra, jeśli chodzi o opcję za Doherty'ego to tyle i przechodzimy do głównego tematu do, na dziś, czyli D G W trzydzieści trzy. I tutaj dość szeroko będziemy starali się opowiedzieć, e, jakie opcje są najlepsze, kilka dylematów też będzie rozstrzygniętych, ale po pierwsze, kto będzie miał to D G W? Manchester United, Leicester, Arsenal, Newcastle, Southampton, Brighton i Burnley. I mam pierwsze pytanie do Was. Jeśli ktoś nie gra free hita w tej kolejce, to ilu powinien mieć zawodników z podwójną kolejką, żeby tak jakoś to mniej więcej przetrwać? Moim zdaniem pięć sześć i to jest zupełnie wystarczająco.
Ja nawet powiedziałbym, że mniej, biorąc pod uwagę to, e, jakie mecze mają e, najmocniejsze drużyny, no bo City gra z Brighton, Tottenham gra z Brighton i <laughs> Liverpool gra z United, więc tak naprawdę e, biorąc to pod uwagę, no to e, jeśli mamy podwojone czy potrojone te drużyny, no to tutaj kompletnie nie ma sensu wyrzucanie zawodników z tych ekip. I jeśli spojrzymy właśnie na kalendarz tych zespołów, które mają D G W, no to takim must-have'em powinien być ktoś z Leicester, ktoś z Newcastle. No i wiadomo, jaką United ma formę, ale jednak to mecz z Norwich, więc warto by było mieć kogoś z United, więc tak naprawdę w te trzy ekipy celujemy i myślę, że nawet trzech, czterech zawodników to byłoby wystarczająco, żeby tego free hita nie brać.
No United to na pewno będzie największy dylemat odnośnie tego free hita w ogóle. Pewnie większość z ludzi, którzy chcieli kliknąć free hita, chcieli to zrobić właśnie dla Manchester United. No, no tylko, że po prostu te ostatnie mecze nie napawają zbyt dużym optymizmem. To potwierdza ankieta na naszym Twitterze Hot or Not F P L. Tam zapytaliśmy was, ilu zawodników Manchester United wzięlibyście do składu na free hicie. Ponad pięćdziesiąt procent odpowiedzi to było, że zero, także no to mówi samo za siebie. No generalnie no, te statystyki nie wyglądają za dobrze. Niemniej my będziemy chcieli poszukać kogoś do tego składu jednak, no bo e, mimo wszystko jest to mecz z Norwich i Emilian kiedyś powiedział, bodajże przed rundą numer dwadzieścia dwa, takie słynne powiedzenie, że wiecznie słabo grać nie mogą. Także no, liczymy, że i tym razem to się sprawdzi w przypadku Bruno Fernandesza i Manchester United. No i po pierwsze, no dla mnie Bruno jest opcją, no już ja już to muszę mówić, mam go w składzie, no nie mam wyboru, nie ma drogi ucieczki. No ale liczby mówią za tym, że jednak no coś, coś tam się kręci. W ostatnich czterech meczach piętnaście uderzeń, tylko cztery celne, X G jeden siedemdziesiąt, X A jeden czternaście, no to są moim zdaniem bardzo dobre liczby. W ostatnich sześciu meczach ze wszystkich zawodników e, bodajże Expected Goals Involvement miał tylko lepszy jeden zawodnik, także Kane lub Son. Także no Bruno liczbowo wygląda dobrze, test oka jest gorszy. E, także kogo wy byście zaproponowali z Manchester United na ten moment?
No z Manchester United to <laughs> Bruno jest chyba jedyną taką klarowną opcją. Ja bym jeszcze spoglądał w kierunku Ronaldo, no ale po tym rodzinnym reście, który tak zabolał Emiliana, też delikatnie bym się obawiał, biorąc pod uwagę to, jak mało czasu jest pomiędzy meczami, że gdzieś tam Portugalczyk może w którymś meczu usiąść, a obrona United, no niby grają z Norwich, ale, ale biorąc pod uwagę tą dyspozycję defensywy Czerwonych Diabłów, no to to nie jest dla mnie żadna opcja i może zaryzykowałbym z Tellesem wobec tej kontuzji Shawa, ale za tę cenę to chyba wolę szukać wzmocnień gdzieś indziej.
No tutaj Kuba bym nie mówił, że to była rodzinna kontuzja, gdyż to była po prostu zwykła grypa i przez to oficjalnie ominął mecz z Leicester Ronaldo. A jeżeli chodzi o opcję z United, to D G W, no jeżeli grałbym free hita, to bym mógł potencjalnie rozważyć dwie opcje. Jeżeli bym nie grał free hita, to bym nawet w sumie olał kompletnie to United, bo w zasadzie tutaj problem jest tylko to, czy oni będą mieli po to potencjalne D G W trzydzieści cztery, a że jeż-, jeżeli tego nie ogłoszą przed deadline'em trzydziestej trzeciej kolejki, to w zasadzie po-, raczej to D G W się oddali na tą trzydziestą siódmą kolejkę normalnie, gdyż o ile dobrze pamiętam, muszą, Premier League musi ogłosić kalendarz dwa tygodnie przed meczem, aby kibice mieli czas na zarezerwowanie biletów na mecz, hotel i tak dalej, więc tutaj jeżeli nie będzie jakiegoś komunikatu typu ten ostatni w postaci meczu Chelsea z Norwich, że jeżeli dana drużyna przejdzie w, w rundę w Pucharze Anglii, to będzie miała podwójną kolejkę, tutaj raczej nie ma co się spodziewać podwójnej kolejki trzydziestej czwartej, ani trzy, no trzydziestej piątej może, ale trzydziestej czwartej raczej nie. A jeśli chodzi o mój wybór na free hita, no obstawiłbym Bruno jako opcja pewniejsza przez to, że Ronaldo potencjalnie może z kimś usiąść, to prawda, akurat tak się złożyło, że będzie o to trudno, bo w zasadzie trzy mecze z rzędu z Big Six, więc raczej w nich Ronaldo powinien zagrać, a teraz Norwich też zakładam, że Rangnick go wystawi, żeby może się przełamał. Dla odważnych opcja podwojenia też wygląda ciekawie, ale przy takim Kane, przy takim Kane'ie, czy Sonie, czy Salahu może być ciężko zmieścić i Bruno, i Ronaldo. A o defensywie bym w ogóle nie rozmawiał, nawet w przypadku tego Telesza z pewnym składem przez kontuzję, przez kontuzję Shawa, ponieważ Potrafię sobie wyobrazić Teemu Pukkiego w pierwszej połowie, jak strzela gola na jeden zero i United masz problemy.
Ten Telles to jest z jednej strony ciekawa opcja, bo on w poprzedniej kolejce miał drugie miejsce, jeśli chodzi o wrzutki ze wszystkich zawodników, miał trzynaście wrzutek i generalnie w całym sezonie, jeśli chodzi o dośrodkowanie na dziewięćdziesiąt minut, to tylko Trent wśród obrońców ma lepszy ten wynik. No niemniej to jakoś się super nie przekłada na asysty, były tylko dwie. No a jednak jeśli chodzi o obronę, no to chcemy też jakieś czyste konto, a no United Rangnicka to nie jest jakaś opoka <laughs> defensywna, tylko pięć czystych kont w epoce niemieckiego szkoleniowca, także no nie nastawiamy się na nic dobrego. Przemilczyliśmy temat Sancho pewnie dlatego, że w ostatnich dwóch meczach zupełnie był poza radarem, poza w ogóle grą. Tylko cztery uderzenia, także no to nam mówi wiele. Także jeśli będzie wybór, to raczej między Bruno a Ronaldo. A co do kolejnego dylematu, tutaj równie ciekawy, równie mocny i równie ciężki, bo pewnie będziemy myśleć, kogo dać na drugi slot w ataku i tutaj stawka jest naprawdę imponująca. Chris Wood, Allan Saint-Maximin, Che Adams, Armando Broja, no i jeszcze legendarny Wout Weghorst, także chłopaki, możecie się wykazać, którego wy byście dali na ten drugi slot.
No ja to planowałbym grę cztery pięć jeden albo pięć cztery jeden, byle, byle uniknąć tego dylematu. Chociaż nie wiem, Emilian tutaj chyba będzie walczył dzielnie, bo podobno nie ma osoby, która zagra free hit bez Wooda, no ale ja chyba wolałbym zrezygnować z Krzysztofa i właśnie dopakować tą kasę w pomoc albo obronę.
Ale prosiłbym cię, Kuba, nie zdradzać naszych rozmów przed podcastem. No ale ja rzeczywiście hołduję zasadzie bez Wooda free hit się nie uda, więc tutaj dla mnie to jest obowiązkowy must have. Zwłaszcza przy alternatywach pokroju właśnie Weghorsta czy Broi, więc tutaj atak Ronaldo, Wood to wydaje mi się, że jest, to jest atak, który powinien być w każdym free hicie i tutaj no to, to jest po prostu moje zdanie i nikt, nikt go nie zmieni. Ten Wood, jeżeli gramy free hita, to Wood byłby pierwszym zawodnikiem w tym składzie, może i nawet jako kapitan przy obecnej formie United i przy potencja- potencjalnej rotacji Leicester.
Emilian, przekonałeś mnie, ten argument jest wystarczający, możemy zamykać dyskusję moim zdaniem. To jest najpiękniejsze, co, jaki, najpiękniejszy argument, jaki mogłeś rzucić. Ja mogę ewentualnie dodać e, łyżkę dziegciu do, do tej beczki miodu z Chrisem Woodem, bo ta piątka napastników, którą wymieniłem na początku, zdobyła w ostatnich meczach łącznie, w ostatnich czterech meczach łącznie jedną bramkę i to była właśnie, to był właśnie gol Chrisa Wooda z rzutu karnego ostatnio, także no, ekipa jest naprawdę niesamowita i tak już zupełnie szczerze, no to czy my tutaj chcielibyśmy typować kogoś z tej, z tej piątki? No moim zdaniem Che Adams ewentualnie jest ciekawą opcją, najdroższą z tej półki, łącznie z Allanem Saint-Maximenem, no ale Te, te wskaźniki i te liczby ma ostatnio niezłe. W ostatnich czterech meczach miał między innymi siedem uderzeń. Na drugim miejscu był Saint-Maximin z sześcioma uderzeniami, na, na trzecim właśnie legendarny Chris Wood z czterema próbami. Także czy ktoś was kusi jakoś mocniej, czy po prostu to jest rzut monetą i wybieramy, z kim będziemy najmniej cierpieć?
No, jeśli spojrzymy na formę, no to tak jak powiedziałeś, Adams w zaawansowanych statystykach wygląda najlepiej, a też e, chwilę wcześniej miał całkiem udany okres, no bo e, na przestrzeni kilku kolejek strzelił trzy bramki, miał asystę, więc e, tutaj forma też przemawia za Anglikiem, gdzieś tam jest najbliżej dobrej dyspozycji, ale tak jak powiedziałem, no e, ani forma, ani kalendarz za bardzo nie przemawia za tymi opcjami. No może kalendarz jest po stronie Newcastle i Chrisa Wooda, bez którego się nie uda, ale ja e, jednak chyba obstawiam za tym, żeby, żeby właśnie e, wybrać pięciu pomocników, bo w pomocy mamy naprawdę mnogość opcji, czy to z D G W, czy to bez D G W. W obronie możemy trochę poszaleć, a w ataku no Kane, mamy Kane'a bez D G W albo Ronaldo z D G W, a ich obu raczej nie zmieścimy, więc tutaj e, zresztą to jest taki, takie podsumowanie tego sezonu, że tak jak zwykle e, gramy na trzech napastników, czy co najmniej dwóch, no to w tym sezonie najchętniej byśmy chyba skorzystali z formacji Diego Simeone przeciwko City i zagrali pięć pięć zero.
Ewentualnie teraz ten Kane, no ale no generalnie się zgodzę, także oczywiście my o tych napastnikach to gadamy tylko w kontekście free hita. Nie myślcie, że nam wam tutaj proponujemy Wooda czy Adamsa na, na dłuższy okres, także no jeśli chcecie, możecie wybrać coś z tej ekipy. My przechodzimy do kolejnego dylematu, czyli do pomocnika Leicester. No i tutaj przede wszystkim skupimy się na Maddisonie i Barnesie. Wiadomo, Maddison jest ostatnio takim Bernardo Silvą, nie ma liczb, ale za to zdobywa gole i asysty. Jednak ostatnio gra prawie wszystko po dziewięćdziesiąt minut, a Barnes sobie odpoczął w poprzedniej kolejce, nie wyszedł w pierwszym składzie, także czy teraz nie jest kolej, żeby właśnie Barnes zapunktował?
No problemem jest tutaj to, że nagrywamy to przed meczem z P S V w lidze konferencji, więc tutaj jeżeli zastanawiamy się, kogo wziąć do składu, to obowiązkowo trzeba ten mecz, jak nie obejrzeć, to chociaż sprawdzić, ile minut kto zagra, ponieważ taki Maddison, jeżeli zagrałby potencjalnie sto dwadzieścia minut w dogrywce, to naprawdę jest spory potencjał to, że on w tym pierwszym meczu usiądzie, a Barnes z tym restem ostatnim miałby większy potencjał minuty. Barnes dalej jest lepszy w statystykach. Przede wszystkim Barnes w przeciwieństwie do Maddisona oddaje strzały z pola karnego, więc to jest oczywiście jakieś większe zagrożenie. Oczywiście wiemy, że Maddison właśnie jego najlepszą bronią są strzały z dystansu, ale jednak przynajmniej ja wolę, jak mój zawodnik jest bliżej bramki, kiedy strzela na bramkę, jakby to nie, nie brzmiało dziwnie. Yy, dlatego też raczej, raczej pójdę w Barnesa, do tego jest też tańszy, do tego właśnie ma tego resta tutaj, to jest potencjał na to, że zagra w obu meczach w wyjściowym składzie, więc mój typ na free hita byłby to oczywiście Barnes, ale jeżeli na przykład tutaj, tak jak chłopaki wspomnieli, byśmy mogli zagrać free hita z piątką pomocników, to Barnes i Maddison jako podwojenie ofensywy Leicester naprawdę brzmi interesująco, zwłaszcza że to byłaby mega różnica, bo zakładam, że nikt nie będzie miał podwojenia pomocy Leicester, tylko albo Maddison, albo Barnes.
No wy tutaj, chłopaki, mówicie o X G Barnesa, o y, liczbie strzałów z pola karnego, no a tutaj wielki chłopski rozum Maddisona y, przemawia za tym, że w trzech ostatnich kolejkach miał zdecydowanie więcej punktów w każdym meczu od kolegi ze skrzydła. No ale tak jak mówi Emilian, głównie musimy spojrzeć, jak będzie wyglądał ten mecz w lidze konferencji. No i gdzieś to szczęście Maddisona może się skończyć, chociaż wiemy, że on te stałe fragmenty wykonuje i gdzieś notuje mimo wszystko to uderzenie z dystansu, no ale ich liczba i potencjalne zagrożenie jest zdecydowanie mniejsze niż, niż tych uderzeń Barnesa. Co do tego podwojenia, które zaproponowałeś, Emilian, no to w tej półce cenowej mamy też Sakę i myślę chyba, że zamiast podwajać tą pomoc Leicester, wolałbym chyba właśnie wybrać jednego z dwójki Maddison Barnes i wziąć jeszcze Sakę.
Ja się też bym raczej skłaniał ku temu, żeby wziąć jednego pomocnika Leicester i Sakę. Gdzieś tam na radarze daleko jeszcze jest Kieran Dewsbury-Hall, który kosztuje cztery cztery, a w pops-, a w poprzednim meczu zdobył gola i asystę. Co do niego można powiedzieć, że on zawsze gra, bo on w tym roku opuścił tylko piętnaście minut w lidze i to nam mówi, że rest raczej mu nie grozi, także to jest bezpieczna opcja, no ale raczej na ławkę mimo, mimo wszystko. To dobra, Leicester zostawiamy i idziemy do najciekawszego tematu na dzisiaj. Czy warto trzymać Wouta Weghorsta, jeśli chodzi o kurs na jego punkty w meczu z West Hamem? No to jest bardzo nieźle. Bookmacher Superbet na over dwa i pół punkta płaci razy cztery postawioną kwotę, także to nam mówi wiele. No jak nikt już nie liczy na tego biednego Holendra, który w czterech ostatnich meczach uzbierał X G łącznie osiem setnych, no i to nam tym bardziej mówi wiele, jaki to jest, no nie chcę mówić szkodnik, ale no, no to jest szkodnik w naszych składach, także czy wy byście go trzymali jeszcze tam kolejkę, czy już nie macie siły?
No nie zestarzały się najlepiej te opinie sprzed kilku kolejek, że będzie lepszy od innych napastników, bo zagra po prostu dwa razy D G W i będzie miał po prostu te dwa razy dwa punkty więcej, ponieważ ostatnio zaczął grać poniżej sześćdziesięciu minut lub dostaje żółte kartki. Czy bym się go pozbył? Najchętniej tak, tylko problemem jest to, że po pierwsze nie ma za kogo. Jest oczywiście Chris Wood, no to tutaj by się nie zastanawiał. Ale problematyczne jest to, że są inne priorytety na tą kolejkę i sam fakt to, tego, że, że Weghorst zagra dwa mecze, to już jest raczej powód, żeby go nie wymieniać na innego piłkarza z D G W, bo po prostu No w sumie nie warto, bo najczęściej byłoby to minus cztery. W przypadku mnie, w przypadku mnie byłoby to minus cztery, żeby ściągnąć takiego Wooda, który za chwilę też by wypadł ze składu. Yy, według mnie bym się z Weghorstem jeszcze tą jedną kolejkę przemęczył i potem go najchętniej sprzedał na jakiegoś Greenwooda albo Mateta albo kogokolwiek taniego, żeby był budżet na inne pozycje, na przyszłe podwójne kolejki, czy po prostu jakiekolwiek inne zmiany, chociaż w obronie, jeżeli chcielibyśmy kupić jakiegoś obrońcę premium, to ten hajs z Weghorsta można wykorzystać. Nawet na to D G W bym go jeszcze zostawił, ale bym na pewno go nie brał na free hita.
No ja się raczej zgodzę z tym, co mówisz, Emilian, dajmy mu tą ostatnią szansę, niech chociaż zdobędzie te dwa czy trzy punkty w, ty-, w tych dwóch spotkaniach i niech leci w, w siną dal. I przechodzimy już na koniec do pokazania Wam free hitów, które my ułożyliśmy. Pierwszy to taka templatka, jest Salah tutaj, no wiadomo, żeby, żeby za dużo nie stracić. Jeśli bardzo chcecie w składzie Chrisa Wooda, to możecie na przykład dać zamiast Broi i Cancelo właśnie Wooda i Laporta i też będzie to jakoś wyglądać. Mamy też dla Was free hit typu wariacik, czyli mamy tutaj i Sona, i Kane'a, i Bruno, i Ronaldo, także tutaj mamy cztery opcje premium. Jeśli ktoś ma troszeczkę więcej budżetu. Mi się to mieści, Kubie chyba też się to mieści, także no musicie zobaczyć, jak to u Was wygląda. No niemniej ten skład wygląda ciekawie, także rzućcie okiem na planszę. Na planszę rzućcie też okiem, bo czekają tam na Was kupony na rundę numer trzydzieści trzy. Oczywiście w opisie filmu będzie też oferta na najbliższą kolejkę. No tak, tak jak już wspomniałem, jest super kurs na Wouta Weghorsta, także no nie czekajcie, obstawiajcie ten jego over, bo to na sto procent wejdzie. Jeśli już jesteśmy przy Superbecie, to konkurs. W poprzednim odcinku wygrali Mateusz Borowiec, Whitney Cianide, X Yorker i Kamil Diego. I Was serdecznie zapraszamy po odbiór bonusów o wartości dwadzieścia złotych. Na rundę numer trzydzieści trzy też, też jest dla Was konkurs, żadne zaskoczenie. Zasady na planszy, także to tyle, jeśli chodzi o sprawy konkursowe i chyba kończymy ten odcinek. Ale jeszcze na koniec dorzucamy krótkie życzenia wielkanocne. Życzymy Wam przede wszystkim, jako że jest to podwójna kolejka, trzycyfrowych dorobków, no i punktów Wouta Weghorsta, także jeszcze raz wszystkiego najlepszego, mokrego dyngusa, zielonych strzałek i dajcie łapkę w górę, jeśli Wam się podobał ten odcinek. Do usłyszenia.